Wiemy, że osoby z dysleksją często mają dobrze rozwinięte myślenie wizualne. Jednocześnie nierzadko mają też problemy z procesowaniem koncepcji abstrakcyjnych. Tak więc u wielu moich kursantów z tym zaburzeniem uczenie bezokoliczników się nie sprawdza. Te czasowniki są wtedy dla nich jak wolne elektrony, nie można ich do niczego przyczepić. Tak więc to jump, to sleep czy to read nie załatwia sprawy. Drodzy lektorzy, jeśli już bardzo chcecie uczyć bezokoliczników, dodawajcie rysunki. Albo jeszcze lepiej, podawajcie przykłady zastosowania tych czasowników w zdaniach i na osi czasu. A jak przykłady będą spersonalizowane, to już w ogóle zajebibi. O co mi chodzi z tą osią czasu? Rozgraniczcie przeszłość, teraźniejszość i przyszłość. Podawajcie konkretne przykłady zdań i przypróżcie wszystko rysunkami. Po więcej takich materiałów możecie zapisać się na mój bezpłatny newsletter, link do zapisów w opisie. Pamiętajcie, żeby zostawić lajka. Good luck!